I can hold my breath. I can bite.
Dobra, słuchamy. Abi! Nie! A, kurde! Ja mam zły sen. To tyle. No to żeś wymyślił jedno zdanie w kółko, siadaj, cztery dam ci. No, dobra, dziękuję, no tutaj taka lepsza. No, kurde, zdanie wymyśliłam. A, nie ma się, żartuję. Czekaj, się z tobą. Wezmę te okulary. A tobie może dam. Nie, zaczekaj. Ja pójdę się przejść z Seleną. Tylko nikomu nie mów, to nasza tajemnica. Oki. Śniadanko, widzę jabłuszka. Tu widzę marchewki. Wow, ile ludzi. Pół godziny, o co chodzi? Tut. Mam coś przeciwko. No i wiem. Łazienka. Różne dodatki. Takie tam. Pani, bo ja też jednak zaśpiewam coś. Tu w porządku, może się najeść, tu macie jakieś siedzonka, stoliki, jakieś takie sofa fajna, moja ulubiona. I tak tam. Mamo, tato. No też racja. Wow, ale wypotężne. Dobra, i tak wiem, że tak, idziemy. Okej, to będzie nam przydatne. Aparat wezmę. I to też wezmę. I to jest tylko po torbę. Te jamniczki. Tak, chodzi mi o te zwykłe jamniki. Te, nie te popularne, tylko te. Te z takimi łuskami. No i dat. Takie z takimi łuskami. Chyba wiecie, o co chodzi. Następne. 12. pytanie, które jest też takie długie, więc znowu będą tłumy. Uwaga. Jakie LPS dominują ja, boom? I się zawsze w tym zaplączę. Ach. Nie, przepraszam. Potem bierzemy jakiś mały pojemniczek taki i wsypujemy cukier, żeby było wygodniej. Ja w sumie to bierze. Do Charity idziemy. Dziewczyny, chłopacy. Różowe, zielone, proszę. Kto pierwszy? Ha! Złodziej! To pani moje. Okej. A, co za łuska. Super, no tak. Wiecie? Okazało się, że mamy teraz WF. Uratowałam się od zadania od angielskiego. Super, idziemy. Czeka nas WF. No, przebrać musimy się, ej. No dobra. Ja nienawidzę WF-u. Będę znowu spała. Wolałem już angielski. Ja też ten angielski był lepszy. Kilka minut później. No to może być. Okej.
Dobra, idziemy. O Jezus. Udało mi się? Tak, nie upadłaś, to dobrze. Ja chcę być uniwersalny, dlatego będę śpiewać coś po polsku. I będzie źle. No dobra. Tia. O, patrz, tam jest ławeczka, idziemy? No. Ale będzie naprawdę trudno. Cześć Lili. Jabłka dam do piekarnika o 13:55. Powiem dokładny czas, jak to się będzie właśnie robić. Skończy, jak się skończy oczywiście. To powiem wam dokładny czas. Też piątka. Dziękuję. No. Dobrze, kogo wybierasz? O, przyjaciółka. No hej. Fajnie się zaczyna. Wow, przepięknie. Daj ci szóstkę. Serio? Dziękuję. Naprawdę. Tak, tak jestem. Dziękuję. Idealna. No, wszyscy śpią. A dobra. Tak, bo to jest takie. A, to jest nierówne. Nierówne, o. A, może być. Za pół godziny. To znaczy za pół godziny. Słyszę tak jest zamieszane w łazience. To pewnie dla Lili. No więc najpierw Zoe. Dobra, to może ja pójdę się jakąś tam ogarnąć. Nie chcę się. Przecież nigdzie się nie schować. Chwila. No jakoś tak. No to prawda. Na przerwie. Hej, dzisiaj chciałabym podziękować Lili Pelarczyk. No właśnie. Sawana! Okej, zaśpiewam. Jak to usłyszałaś? Magia. Dobra, sprawdzamy. Miłego oglądania, dziękuję. Applejack! Ładny. A misja brzmi: Chcę prowadzić tobą lekcję, widzę na spotkanie, ale nauka ważniejsza. Nie jąkaj się. Chcę z wami pogadać o tych feriach, bo już są ferie i musimy pogadać, więc.